Jestem tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, czego też wam życzę. Jestem tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, czego też wam życzę.
Budzę się rano, ty jesteś na swoim miejscu, schodzę na dół po śniadanie, kochanie, mam cię w sercu. Biorę prysznic i ruszam z domu pozałatwiać sprawy. Jestem zajarany życiem i realizuję plany. Nie zamulam, bo wiem, że to nasz czas teraz. Ta, no bardzo pięknie to wygląda, z tym, że to w ogóle nieprawda. Nikogo nie ma na podwórkach, bo wszyscy zamulają w domach. Przedstawiam wam Martę i Adama. To jest Adam. Trzecia klasa gimnazjum, 15 lat. Aktywny chłopak. Rower, deska, w zimie snowboard. Nie siedzi bezczynnie. Tak naprawdę Adam jest bardzo aktywny, ale w necie. Na fejsie, na kwejku, na YouTubie i w sieciowych grach. Ma tam wszystko. Życie, kumpli, relacje. To jego jedyna prawdziwa zajawka. Poświęca temu cały czas. Z małymi przerwami na wychodzenie do szkoły. Prawie co piąty nastolatek między 11 a 16 rokiem życia nie je albo nie śpi z powodu nadmiernego korzystania z internetu. Teoretycznie pasją Marty jest malarstwo. I to wszystko mogłoby tak wyglądać. Ale faktycznie wygląda zupełnie inaczej. Bardziej od obrazów znanych mistrzów Martę pasjonują idiotyczne obrazki, które dzisiaj zapostowały jej równie mądre koleżanki. Oraz dopisywanie do nich komentarzy i hashtagów. Chciałaby być na bieżąco. Niemal 40% polskich nastolatków między 11 a 16 rokiem życia czuje się bardziej sobą online niż w kontaktach z ludźmi w realu. Czasami chciałaby sobie zrobić od tego przerwę, ale nie za bardzo jej to wychodzi.
Przestań, człowieku, odrzuć te myśli chore, podnieś głowę. Okoliczności są wyjątkowe, damy radę, bo nie damy się skłócić. Nie będziemy słuchać ludzi, którzy sami są głusi, chociaż słyszą i chociaż patrzą, to nie widzą.
Za to Adam ma gdzieś lajki, hasztagi, memy. Zamiast tego woli wygrywać na boisku. Ale czy na pewno? Niestety nie tylko Adama pochłonął internet. Ponad 1/3 nastolatków między 11 a 16 rokiem życia zaniedbuje znajomych, hobby, naukę albo rodzinę z powodu spędzania czasu w internecie.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, kurde!
Adam wygrywa tylko w sieciowych grach. Sam w pokoju, odgrodzony od świata, jedzący tragiczne żarcie. Psując sobie kręgosłup i wzrok. I chyba już zupełnie nie pamięta tego, że życie jest gdzie indziej.
Hasta la vista, baby.
W rzeczywistości nie masz kilku żyć. Nie zdobędziesz kodów na nieśmiertelność, a w prawdziwym sporcie liczą się umiejętności.
Kto nie widzi, ten nie umie dobrze spojrzeć.
Co trzeci nastolatek w Polsce między 11 a 16 rokiem życia próbuje bezskutecznie ograniczyć czas spędzany w internecie. Brak powodzenia takich prób może być oznaką uzależnienia.
Rozejrzyj się.
Otwórz oczy!
Żeby kogoś poderwać, dobrze mu zaimponować. Mieć pasję, umiejętność, mieć życie. Czy siedzenie godzinami w sieci może kogoś kręcić? Jak może imponować coś, co robią wszyscy? Na przykład debilne fotki z dzióbkami. Naprawdę chcesz wyglądać jak te wszystkie idiotki w internecie? Czy tak ciężko być sobą w dzisiejszych czasach? 5% polskich nastolatków między 11 a 16 rokiem życia było napastowane seksualnie w internecie. Odpowiedź na komentarz znajomego nie jest spotkaniem, czat nie jest rozmową, zmiana statusu związku nie jest miłością. Adam już chyba trochę się w tym wszystkim pogubił. Prawie co siódmy nastolatek w Polsce między 11 a 16 rokiem życia otrzymał w internecie wiadomości o podtekście seksualnym.
Bez sieci trudno dziś żyć. To narzędzie komunikacji, źródło szybko dostępnej wiedzy. Ale sieć nie może zastąpić nam prawdziwego życia. Nie może zabierać nam przyjaźni, przygód, podróży i tego wszystkiego, co możemy realnie przeżyć. Czy naprawdę chcesz całe swoje wakacje spędzić w internecie? Jakie będziesz miał z nich pamiątki i wspomnienia?
Żyjemy tylko raz, prawda siedzi w każdym z nas, bo to jest ten czas.
Kolejny raz wychodzę z domu, z moją muzyką idę do przodu, choćby pod wiatr, zrobię to znowu. Co tam, że nie jestem sobą. Kolejny dzień, dzięki Bogu, kolejny obrót, kręci się globus, pochłonął mnie ten klimat za młodu. Rap, tu zawsze swoją drogą rozwijam prędkość, mijam cię obok.
Nie możesz uciekać od prawdziwego życia w iluzję.
Ty wciąż klepiesz to samo jak robot, gdziekolwiek jestem, mam tą energię i dystans, bo wiem, co mam już za sobą.
Niech internet nie zabiera ci przyjaciół i nie zabiera ciebie innym. Bo twoje życie może okazać się tylko snem, z którego możesz zniknąć. Dość tego.
Nie! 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 Co się stało? Nie! To ty!
Uspokój się, chodź. Ponad 80% 15- i 16-latków korzysta z internetu codziennie. Dla własnej przyjemności. Nie po to, żeby znaleźć tam jakieś informacje. Wyloguj się do życia, zanim życie cię ominie.
Jestem tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, czego też wam życzę. Jestem tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, że nie uwierzycie. Tak zajarany życiem, czego też wam życzę.
Budzę się rano, ty jesteś na swoim miejscu, schodzę na dół po śniadanie, kochanie, mam cię w sercu. Biorę prysznic i ruszam z domu pozałatwiać sprawy. Jestem zajarany życiem i realizuję plany. Nie zamulam, bo wiem, że to nasz czas teraz. Po drodze wbijam się na chwilę do fryzjera, biuro prosto i już spotkanie otwieram, to nie spudelka kariera. Masz tu pitbull terriera, bity rosną, płyty się nagrywa jesienią i wiosną. Towar spływa i ubrania wiszą w sklepach. Nie jesteś zajarany życiem? To masz pecha, ja też miałem ciężko, ale przestałem narzekać.
Czas ucieka, wstaję, nie ma czasu na pierdoły. Rano się zbieram, jak dzieciak idący do szkoły. Napiera telefon, odbieram same ważne sprawy. Tak do życia ludzi budzi, tu poranny gwar Warszawy. Kubek kawy, szluk, czuję się jak młody Bóg. Wiem, co to głód, teraz czas podwyższyć próg. To jest cud, jak tu nie być zajarany życiem, jak to życie zrywa z nóg i do przodu jakoś idzie zwinny chód. Ruszam z centrum rano na spotkanie, w międzyczasie przystanie się gdzieś też na jakieś śniadanie. Coś napiszę na kolanie, czekam jej nagranie, więc nie mam nawet czasu dziś na jakieś narzekanie.
Śmigam dalej, kochanie, dziś nie zjemy obiadu razem. Po drodze z ponem coś na mieście zahaczę. Czuję, że żyję, wciąż zdobywam, jestem w trakcie. Właśnie dowiedziałem się o nowej koncertowej dacie.